Wilk. Szary wilk. Szczytowy drapieżnik w swoim środowisku. Społeczny zwierzak żyjący w stadach nazywanych watachami. Przodek naszych piesów, które są uosobieniem wierności i posłuszeństwa, podczas gdy do samych wilków przygnęła kurwa łatka mordercy i krwiożerczego potwora. A jak jest naprawdę? Przekonacie się po obejrzeniu niniejszego materiału. Z czym wam się kojarzy wilk? Zapewne z watachami, wyciem i z tymi wszystkimi bajkami, w których jest przedstawiany jako ten zły, żądny krwi potwór, zabijający dla zabawy, zwłaszcza owce, co tylko skrzywdziło tego zwierzaka i jego krewnych, jak chociażby wilka falklandzkiego, którego już od 2 stuleci nie spotkacie, czy ewolucyjnie podobnego torbacza, wilkowora tasmańskiego, który poszedł spać na wieki wieków Lucifer jeszcze przed II wojną światową, tylko dlatego, że rzekomo porywały owce.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Wróćmy jednak do tematu. Wilki żyją w stadach nazywanych watachami, co każdy z was na pewno wie. Taka wataha to w rzeczywistości wilcza rodzina. Ojciec i matka nazywani basiorem i waderą oraz ich szczeniaki, więc błędnym jest nazywać basiora samcem alfa. Bardziej pasuje tu określenie głowa rodziny. U wilków występuje też coś takiego jak... sam nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie basior i wadera są sobie wierni aż do końca swoich dni. I to właśnie w wyniku ich łóżkowych rozkoszy, znaczy co? To właśnie owocem ich miłości są te wszystkie inne wilki wchodzące w skład watachy. Cała taka rodzina liczy sobie nawet do 20 osobników, a jeśli ktoś bardzo chce założyć własną rodzinę, ten musi poszukać innego samotnego wilka, aby zrobić sobie szczeniaki, a przede wszystkim znaleźć sobie nowy rewir. Podział obowiązków jest bardzo prosty. Wadera zajmuje się dzieciakami, a basior wraz ze starszymi synami i córkami idzie polować, żeby mieć czym wykarmić rodzinę. Ich dzieciaki mają to do siebie, że najstarsze mają tyle na głowie, że...
O, ja cię, tyle ma na głowie, ja nie mogę, <laughs> na głowie. <laughs>
Ja wiem, ktoś powie, że stary, nieśmieszny żart. Ale to nie ja sobie pomyślałem, no nie? No to teraz trochę o polowaniu. Każdy wilk na łowach zajmuje swoje strategiczne pozycje, a samym polowaniem kieruje kto? No oczywiście, że basior! I to od niego wszystko zależy, a jeden jego błąd kosztuje zaniechanie pogoni. No właśnie, bo w przeciwieństwie do innych drapieżnych, na przykład kotów, wilki rzucają się w pościg za ofiarą i gonią ją dotąd, aż ta opadnie z sił. Zaraz. Ja chyba już wam kiedyś opowiadałem o zwierzakach, które też polują w ten sposób. A, no tak, to były hieny.
Przy czym między polowaniem wilków a polowaniem hien jest pewna subtelna różnica. Tak jak hieny pożerają ofiarę na żywca, tak wilki zagryzają ją przed ucztą. Wilk cechuje się też bardzo dobrą staminą oraz prędkością ruchu. Maksymalna prędkość wynosi 64 km na godzinę oraz potrafi przebyć nawet 200 km w ciągu dnia, aby wytropić żarcie. Robi wrażenie, nie? Nie wystarczy się jednak nażreć, trzeba też wykarmić maluchy. Te rodzą się na wiosnę, przychodzą na świat w norach po 2,5-miesięcznej ciąży. Są ślepe, głuche i bezbronne. I zarazem urocze. Opiekują się nimi wszyscy członkowie watachy. Przynoszą im żarcie w swoich żołądkach, a one jedzą to, co zostanie im zwrócone. Ale nie są to żygi, bo wiadomo, jebać żyganie, nawet wilki to wiedzą. To, co zachodzi w tym momencie, to się nazywa regurgitacja, czyli zwrócenie częściowo strawionego pokarmu bez odruchu wymiotnego. Takim trademarkiem lub jak kto woli znakiem rozpoznawczym wilków jest oczywiście ich wycie. I wbrew temu, co głoszą te wszystkie bajeczki, które swoją drogą zrobiły z wilka zło wcielone, wilki nie wyją do księżyca. Owszem, mówimy tu o zwierzętach nocnych, aczkolwiek wycie służy komunikacji między osobnikami. Przekaz wycia to oczywiście spierdalaj z mojej ziemi, znaczy co?
Teraz Radek uważa, jak mu pocisnę. Gówno!
Przekaz wycia to oczywiście siedzę w tym miejscu. Poza wyciem mamy jeszcze szczekanie i warczenie oraz mowę ciała i zapachy. Szczekanie i warczenie zdają się być oczywiste, że zwierzak wtedy pokazuje agresję, choć nie zawsze, na przykład podczas zwykłej zabawy też warczą. Najbardziej warta uwagi jest tutaj mowa ciała, szczególnie łeb i ogon. Jak widzicie wilka, który kładzie uszy i kuli ogon, ten się boi. Jak cofa uszy i pokazuje zęby, ten jest oczywiście agresywny. Obu tym postawom często towarzyszy także stroszenie sierści na grzbiecie. A jeśli wilk kładzie się do góry brzuchem, ten sygnalizuje uległość. No, jest tego cała masa. Natomiast komunikacja zapachowa to oczywiście znakowanie terenu przez basiora oraz cieczka wadery, która przypada na luty. Znacie bajkę o czerwonym kapturku czy o trzech świnkach? Te wszystkie legendy o wilkołakach? Tak? No właśnie, bo jak już zaznaczałem, zrobiły one z wilka synonim mordercy i krwiożerczego potwora zabijającego dla zabawy, zwłaszcza owce. To ironiczne, że wilk ma reputację taką, jaką ma, podczas gdy pochodzący od niego pies kojarzy się z wiernością i posłuszeństwem. Ja wiem, już to mówiłem, ale to jest istotne, więc muszę to zaznaczyć jeszcze raz. A jak jest naprawdę z wilkiem? No cóż, jest to zwierzę płochliwe, stroni od ludzi i unika kontaktów z nimi jak to tylko możliwe. Szczególnie, gdy ma dostęp do tradycyjnego pożywienia jeleni, dzików czy bizonów. Tylko niedostatek pożywienia jest w stanie zmusić wilka do podkradania owiec.
No i oczywiście wilki polują tylko wtedy, gdy są głodne, a nie dla zabawy. W sumie tak jak każdy mięsożerny gatunek. A to, że wilki są niebezpieczne dla ludzi, jest to gówno prawda, bo jak już wspomniałem, wilki boją się ludzi. Jeśli już jest mowa o ataku wilków, to raczej jest to atak w ramach obrony terytorium. Zwłaszcza jeśli zostaną zignorowane sygnały jak warczenie, dające wyraźnie sygnał spierdalaj z mojej ziemi. A żeby zostać zagryzionym przez wilka, to za to należy się nagroda Darwina za debilizm. Bo wilki nigdy nie atakują bez powodu, no chyba że są chore na wściekliznę. Choć nawet i to się rzadko zdarza, w końcu wilk to nie lis. Czasem może u nich wystąpić takie zjawisko jak surplus killing, czyli zabijanie większej ilości ofiar niż jest im to potrzebne do przeżycia, ale nawet i to zdarza się na tyle rzadko, że nie można robić z wilka synonimu łowcy dla zabawy. Niestety stereotyp wilka mordercy przyczynił się też do tępienia tego zwierzaka przez głupich ludzi, przez co jego zasięg występowania bardzo się skurczył, a jego krewni również na tym ucierpieli. I tutaj zapalmy znicza i napiszmy F na czacie dla wilczaka falklandzkiego. Na sam koniec kilka słów o psach. Były to pierwsze udomowione zwierzęta, powstałe w wyniku najpierw oswojenia wilka, a później ścisłego dobierania osobników o określonych cechach. Tak więc mamy psy pasterskie, myśliwskie, stróżujące i wiele, wiele, wiele innych do wyboru, do koloru. A i tak w tych czasach pies robi nam po prostu za towarzysza rodziny i nieważne, czy jest rasowy, czy też i nie. Swoją drogą napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona rasa psa, jeśli posiadacie faworyta, a ja podam wam swojego faworyta. Jest to zwykły kundelek. A jeśli już musiałbym wybierać rasowego, to byłby to owczarek niemiecki. Psy mogą też krzyżować się z ich dzikimi przodkami, dając tak zwane wolf dogi, na przykład wilczaka czechosłowackiego, krzyżówkę wcześniej wspomnianego owczarka niemieckiego i dzikiego wilka. Pies przeszedł też taką transformację, że choć z natury jest drapieżnikiem, to i tak przywykł do tego, co podajemy mu w misce. Chodzi tu o karmy suche i mokre, czy też dieta barf, której swoją drogą jestem ogromnym zwolennikiem. Nadal mamy tutaj jednak do czynienia z mięsożercą, więc zadbajmy o to, by dieta psiaka była oparta w większej mierze na mięsie i produktach odzwierzęcych, a jeśli zwierzak ma alergie pokarmowe, tam jest weterynarz, a tam jest psi dietetyk. Wspomnę jeszcze słowem o psach dingo żyjących w Australii, gdyż nie jest to osobny gatunek. Genetycznie i technicznie nadal jest to wilk, który w postaci psa zawędrował z ludźmi do Australii i wtórnie zdziczał, stając się zarazem szczytowym drapieżnikiem australijskiego ekosystemu. Ale to nie on wytępił wilka workowatego ani diabła tasmańskiego w Australii. To już jest tylko i wyłącznie wina ludzi. Dingo żyje tak samo jak wilk, więc nie ma co się powtarzać. Jedyna różnica to wygląd, nieumiejętność szczekania i fakt, że dingo polują głównie na kangury. I to już by było na tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, to zachęcam do paukersonowania i bąbelowania kanału. No i zapraszam na Discorda, link w opisie. Z diabłem i do następnego.